Nazywam się Jacek Niedałtowski i od dwa tysiące ósmego roku trudnię się doradztwem finansowym. Pomagam klientom, jak chodzi o zarządzanie ich finansami. W przypadku chęci osiągnięcia wolności finansowej utrzymanie domu raczej nie powinno być moim zdaniem wymówką. Warto patrzeć na budżet jako na takie trochę wiaderko z wodą. Ja lubię to porównanie, bo bardzo dużo osób, trzymając to wiaderko i traktując je jako moje wszystkie pieniądze, które posiadam, zaczyna łatać małe dziurki. Zaczyna się zastanawiać, czy ja faktycznie tu źle wydałem, tu nieźle wydałem, a może tu oszczędzę i tak dalej. I to jest bardzo dobre, zresztą o tym wielokrotnie już powtarzałem w tych odcinkach. Natomiast często zapominamy, że najistotniejszym faktem jest dolewanie do tego wiaderka. No bo jak tam w tym wiaderku jest tyle wody i ty będziesz się skupiał, czy tu mi ucieka jedna, czy druga kropelka, no fajnie, ale ile z tego tak naprawdę uszczkniesz, tak? A w momencie, w którym na przykład pomyślisz, dzisiaj kończę pracę po ośmiu godzinach i po położeniu dzieci spać, zamiast popularnego serwisu i oglądania kolejnego serialu, godzinę posiedzę nad tym, żeby wymyślać jakiś biznes online. Albo, nie wiem, w weekend jak wstanę rano, to nie wstanę o dziesiątej, a wstanę o szóstej i pojeżdżę cztery godziny na taksówce, tak? Czy na jakiś podobnych tego typu. I szukanie dodatkowych źródeł dochodu to jest moim zdaniem przede wszystkim klucz do tego, żeby łatwiej było zarządzać. Oczywiście, no, nie każdemu się uda, nie każdy może, ale ja nie lubię takiej argumentacji, że ja osiem godzin pracuję i ja jestem zmęczony. No, ja pracuję czasami po czternaście i co z tego? No, tak to działa. Jeżeli chcesz coś w życiu osiągnąć, to musisz coś więcej z siebie dać. Jak na przykład chcesz schudnąć, co często porównuję, tak? No to musisz iść na tą siłownię i zasuwać i się spocić. No tak to niestety jest. Więc jak teraz zrobić, jeżeli już wiemy też, ile będziemy potencjalnie do tego wiaderka dolewać i z niego łatać tych dziur, jak to zrobić, żeby mieć na to plan? Przede wszystkim spójrz, jak wygląda twoja płynność finansowa. Czyli krótko mówiąc, jak wyglądają twoje zarobki w relacji do twoich wydatków, tak? Jeżeli tu jest ok, to możesz iść dalej, jeżeli nie, no to faktycznie szukaj tych oszczędności albo zacznij dolewać więcej do wiaderka, tak? I tyle. Tu nie ma jakiejś wielkiej filozofii, zresztą o tym już mówiłem w kontekście budżetu, jak nie wydawać, no nie chcę powiedzieć na głupoty, ale mądrze, o tak bym powiedział, jak wydawać mądrzej. E, natomiast druga rzecz w kontekście utrzymania domu i osiągnięcia wolności finansowej, uważam, że na tej drodze stoi jeszcze jedna rzecz, bo jak już mam płynność, to jeszcze może się okazać, że ją stracę. Może to być wypadek, może to być choroba, e, mogą to być rzeczy, których nie przewidziałem, więc warto pomyśleć o wszelkiej maści zabezpieczeniach typu ubezpieczenia samochodu, nieruchomości, na życie, czy od chorób innych tego typu, które faktycznie sprawią, że ja będę przygotowany na wszelką ewentualność. Przyznam szczerze, że nie od wszystkiego da się ubezpieczyć, mimo tego, że ubezpieczeniami też się trudnię, więc oprócz tego warto jest na początku zbudować sobie tak zwaną poduszkę finansową, czyli pieniądze, które mają posłużyć ku temu, żebym ja na przykład no, był bezpieczny, żeby w razie czego jak coś się wydarzy, nie musiał sięgać daleko do kieszeni albo nie daj Boże brać kredyt, tak? Tylko żeby faktycznie te pieniądze służyły ku temu, że no, na wszelkie, na wszelki wypadek, w dużym skrócie. Notabene poduszka finansowa to jest też super sprawa w kontekście potencjalnej zmiany mojego życia zawodowego, bo mogę stwierdzić, że w tym zawodzie, w którym pracuję, już więcej nie osiągnę, nie będę w stanie więcej nalewać wody do wiaderka. I siłą rzeczy, mając poduszkę finansową, która jest dla mnie na przykład, nie wiem, pół roku czy rok mojego utrzymania, mogę w którymś momencie powiedzieć, chrzanię to, nie będę już pracował w ten sposób, zmieniam zawód, inwestuję w siebie, nie wiem, idę na jakiś kurs, zmieniam swoje życie zawodowe tam, gdzie potencjalnie będę zarabiał więcej. Mam poduszkę finansową, za tą poduszkę finansową utrzymam się przez kolejny rok i zmienię swoje życie zawodowe po to, żeby zarabiać więcej. Jeżeli na kanwie jakby mojego planu mam już tą płynność i mam ją zabezpieczoną, to wtedy dopiero myślimy o przyszłości. Wtedy zastanawiamy się, w jaki sposób osiągnąć swoje cele. I to tak jak mówiłem w odcinku z dziećmi. No najlepiej określić wartość tych celów i okres czasu, jaki mi pozostał. Siłą rzeczy na kanwie tego będzie mi prościej zdecydować, jaką kwotę miesięcznie przeznaczyć. Może na przykład, wbrew temu, co myśli opinia publiczna, warto by było wykorzystać fakt, że mam zdolność kredytową i na przykład kupić mieszkanie pod inwestycje, które to będę kredytował i na przykład wynajmujący będzie mi je spłacał. Wartość mojej nieruchomości pójdzie do góry, wartość kredytu, biorąc pod uwagę, że mamy inflację, się zdewaluuje. Nagle się okaże, że, że ja za parędziesiąt, paręnaście lat mam mieszkanie bez kredytu, które stanowi dla mnie stałe źródło dochodu. Tylko muszę mieć zdolność kredytową, tak? To już są indywidualne plany finansowe, które notabene pomagam tworzyć, więc yy, no, ciężko jest tutaj dać taką jednoznaczną poradę, zrób tak i wtedy będziesz bogaty. Natomiast tych zasad, o których wspomniałem, na pewno warto się trzymać i nie zapominać, ja już to do znudzenia będę powtarzał w tym odcinku, nie zapominać, że najważniejsze to dolewać do wiaderka, bo paradoksalnie łatanie tych dziur No, nie zawsze aż tyle wniesie, co skupienie się na tym, aby zacząć zarabiać więcej. Skoro już wiesz, jak wykonać budżet domowy, już wiesz, że warto go wykonać i podałem Ci parę sposobów na to, jak w nim trochę przyoszczędzić, wiesz też, jak zabezpieczyć przyszłość swoich dzieci, jak do tego podejść i jak osiągnąć wolność finansową, no jedyne, co mi pozostaje, to życzyć Ci powodzenia, a w razie gdybyś potrzebował pomocy, zapraszam do siebie. E, taka na koniec kryptoreklama.